Polska jest jednym z europejskich liderów, jeśli chodzi o ilość autobusów elektrycznych, które już teraz jeżdżą po drogach polskich miast. Jest także jednym z liderów, jeśli chodzi o produkcję i eksport autobusów elektrycznych. Po drogach ponad 20 miast w Polsce jeździ blisko 350 autobusów elektrycznych. Ta liczba się bardzo dynamicznie zwiększa. Gdy porównamy pierwsze 7 miesięcy ubiegłego roku i obecnego roku, to widzimy wzrost o blisko 200%. Widzimy to także w przetargach, które są ogłaszane. Coraz częściej samorządy decydują się właśnie na zakup autobusów zeroemisyjnych. Zgodnie z zapowiedziami Ministerstwa Klimatu i Środowiska od początku przyszłego roku mają zostać uruchomione przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej programy dotyczące dofinansowania autobusów elektrycznych. W pierwszym roku funkcjonowania dofinansowanie może wynieść nawet 80%, by regresywnie się zmniejszało 70% w 2022 roku i 60% w 2023 roku. Wsparcie będzie oczywiście kierowane w pierwszej kolejności do samorządów i miejskich przedsiębiorstw komunikacyjnych, czyli operatorów, którzy wprowadzają na ulicę autobusy elektryczne. Każdy liczący się producent wprowadza już do swojej oferty autobusy elektryczne, bo taka jest przyszłość transportu. Przyszłość jest zeroemisyjna.
Od października rozpoczęliśmy produkcję autobusów elektrycznych w naszej fabryce w Starachowicach. Produkty, autobusy przedseryjne zostały już dostarczone do kilku klientów na terenie Niemiec. No i mamy obecnie zamówienia od wielu operatorów z Europy. Koncepcja autobusu elektrycznego MAN opiera się na ładowaniu baterii poprzez złącze plug-in. Duża pojemność akumulatorów umożliwia przejazd takiego autobusu do 270 km dziennie przez okres 6 lat oraz to ładowanie poprzez złącze plug-in obniża koszty potrzebne do wybudowania infrastruktury na mieście. Elektryfikacja transportu napędza inne gałęzie gospodarki. Na swoim własnym przykładzie możemy powiedzieć, że to nie tylko produkcja, ale również powstawanie nowych miejsc pracy związanych z przygotowaniem do produkcji, z wdrażaniem nowych technologii, z badaniami i rozwojem. Przynosi to nam w pewnym sensie też oszczędności w zakresie konsumpcji czy użytkowania paliw kopalnych. No, wszyscy wiemy, że one w większości są importowane, ale także oszczędności związane z tym, że ten pojazd elektryczny jest pojazdem prostszym, wymagającym mniej serwisowania.